Czołem ziomeczki. Siedzę sobie nad brzegiem oceanu, w garniturze, bo wiecie, finanse nigdy nie śpią, nawet na urlopie. Ja też nie, bo mi kredyt hipoteczny na karku dyszy. Patrzę na ten zachód słońca i myślę, czy to przypadkiem nie moje oszczędności właśnie znikają za horyzontem? Bo odkąd zainwestowałem w pewną kryptowalutę, moja aplikacja bankowa wygląda jak, hmm, pusta lodówka, niby coś tam było, ale teraz tylko zimno i echo. Znajomy doradził, zainwestuj w siebie. To kupiłem sobie pizzę X X L. No i teraz mam inflację w pasie. Ale wiecie co? Finanse to nie wszystko. Bo największą stopę zwrotu dają chwile takie jak ta. Zachód, spokój i świadomość, że przynajmniej w tej chwili nie wydaję pieniędzy. No, chyba że liczyć ten leżak czterdzieści złotych za godzinę. Ale mówi się trudno, w końcu i tak wszystko na raty. Na